Hej wszystkim, z tej strony Wiktoria, witam Was w kolejnym odcinku i dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy pod IKEA i będziemy dzisiaj szukać perełek do naszego nowego domu. Z góry mówię, że film nie jest sponsorowany, po prostu IKEA to jest IKEA, wiecie, wszystko tam można znaleźć i na pewno upolować fajne rzeczy, dlatego też dzisiaj wybieramy się właśnie tam i będziemy coś szukać. Oczywiście nagramy tyle, ile możemy, bo jak wiecie, w takich sklepach raczej nie można nagrywać, ale wiecie, jakoś damy radę. Także co, lecimy, bo jest bardzo zimno, bierzemy wózek, no i mam nadzieję, że złapiemy coś do nowego domu. Koniecznie zostawcie lajka i komentarz, do jakiego kolejnego sklepu mam się wybrać, ponieważ dzisiaj jest, tak jak mówię, IKEA, a jest wiele sklepów, które oferują fajne rzeczy. Część z nich jest, wiadomo, troszeczkę oklepana i można znaleźć tam rzeczy, które są w każdym polskim domu, ale
W każdym sklepie znajdują się perełki, więc piszcie, jaki kolejny sklep i będziemy nagrywać.
tak, dokładnie. Zostawiajcie komentarz i lajka. A my lecimy, mamy wózek.
I
Jednak nie potrzebujemy wózka.
nie potrzebujemy. Podoba ci się lustro?
No, fajne, tylko jak tak dotykam, to jest takie bardzo, bardzo lekkie, takie niestabilne, ale ładnie, ładnie jest wykończone.
Mhm.
Jednak nie do naszego stylu, ale fajne, takie boho. Ciekawe bardzo. Idziemy dalej. O, ładne.
Room tour za 3 miesiące będzie tak wyglądał.
Kali musi mnie normalnie tutaj okrzyczyć, bo ja za dużo szkliwa kupuję. Ja już chciałam kupić kieliszki, teraz bym normalnie to kupiła.
Wika cały czas. Ja mówię, że co, pokażesz widzom tylko kieliszki, to bez sensu.
Ale są fajne, nie podobają ci się.
Nie.
Ale mega praktyczne na wodę.
Nie. Nie będzie żadnych szklanek więcej.
No zobacz. 6 zł, znaczy 19 zł za 6 szklanek. Za je fajne.
Wika, kolejne szkliwo.
A nie będziesz pił wody?
Dobra, będę rozwalał te szklanki. Co tam znalazłaś?
Nadal nie mamy porcelanowej zastawy. Ta jest ładna, ale nie wiem, czy to mi się spodoba, bo znów ma te paski, nie?
Nie, nie jestem fanem tych pasków.
No to ja nie wiem, jak będziemy razem mieszkać.
Zaczynają się pierwsze konflikty.
No.
Pierwsza kłótnia w Ikei, proszę państwa.
First kłótnia i Mika. Ale ogólnie jest dużo fajnych rzeczy, tylko nam ciężko też pokazać, bo jest bardzo dużo ludzi. Myśleliśmy, że o godzinie 13 nie będzie tyle, ale na pewno zrobię wam haul zakupowy, jak wrócę do domu i wszystko wam dokładnie powiem, co kupiłam.
Tak. Tak, wybieramy na razie. Mnóstwo rzeczy. Mnie już się nudzi, nogi mnie bolą. Pozdrawiam.
Pierwsze piętro za nami.
Już nie ma ekspozycji, tylko teraz będą produkty, więc teraz ładujemy do koszyka.
Tak jest. Nasz koszyk się zapełnia. Jesteśmy na takich fajnych teraz koszykach. Wiczka, jak tam?
Kuszą mnie te koty.
Te?
No, tak. Tutaj pokaż.
No widzę.
Pytanie, czy to jest na tym etapie nam potrzebne.
No właśnie, my tak dużo rzeczy...
Dużo kupujemy takich rzeczy właśnie typu miskę bambusową kupiliśmy.
Pierdół jakiś.
Ona jest dosyć droga, bo będzie kosztowała chyba 80 zł, ale jest bambus, to dobrze. <laughs> Ale fajna na sałatkę, do tego takie, wiecie, dwie wielkie łyżki. Ale wciąż, tak.
No, bambus jest trwały generalnie i fajny w utrzymaniu, więc spoko.
Ale wciąż szukamy czegoś.
Perełki, największej.
Tak, dokładnie, perełki, bo mamy tutaj tą lampę, mamy też fajne takie nakładki.
Dobra, to pokażesz potem.
Dobra, nie pokazuję wam teraz. Wszyscy goście muszą być zaakceptowani przez kota albo psa.
Bierzemy to na dole.
To jest przyczepione, to jest ekspozycja. Ale to jeszcze nie teraz. Jak kupimy psa, to wtedy kupimy takie coś.
<laughs> Jesteśmy na obrazach. Sztuka, sztuka, proszę państwa. Nowoczesna.
Uuu. To jest namalowane, czy co?
Jo, ale kozak.
Krajobraz. Ale to jest ten taki cienki bolek.
Ale mega fajny arcik.
Ale ładne, no. Widać to w kamerze?
Jo, no.
Patrzcie na to. Czy to jest ta perełka, której szukamy?
Ale mega.
Tu można sobie coś położyć i jest takie holograficzne.
Da się to wsadzić tam? Do środka?
Co?
Aha, bo tu nie ma jakby szyby.
No.
To wygląda, jakby była.
Tu możesz coś możesz położyć, a to jest chyba do zawieszenia też.
Jo, kozak.
Fajne. Ile to kosztuje?
Stuwencje.
Uuu. O, tu jestem ja, hi. Ale ogólnie ono robi wrażenie, bardzo robi wrażenie. Nie jest do końca w tym stylu, w którym my będziemy mieć dom, bo ono jest raczej takie, można powiedzieć, dla nastolatków, bym powiedziała bardziej takie crazy, ale słuchajcie, no 99 zł, trochę drogie, ale robi wrażenie. Uuu, fajny ten.
Mega ładnie.
Peperomia polybotrya.
Trzeba Madzi zapytać co to.
Look at this, patrzcie jaka cute, 49 zł.
Taniutka.
Trochę, nie wiem, czy jest nierówno wkręcona, ale spójrzcie na tą fakturę, to jest taki ala kamień i ma taką złotawą żarówkę.
Mega ładna.
Jest no w spoko cenie. Jakby ją tak położyć na przykład, nie wiem, obok kominka albo na którejś z szafek. Mega fajna.
Może w sypialni.
W sypialni będziemy mieć podobne nad łóżkiem, ale tu jeszcze popatrzę, bo się wróciliśmy, bo ominęliśmy tą strefę z lampami. I oczywiście znalazłam ja jedną złotą ładną, ale Kali powiedział, że koniec ze złotem, więc musimy się otworzyć na inne.
Niepotrzebnie.
Kapa nowoczesna, ta już kosztuje 169, ale też robi wrażenie.
Grzybek. Mhm.
Nie? To jest taki mega futuristic już styl.
No i co? Co robimy? Bo mi się ona podoba. Trochę droga jest w porównaniu do tamtej. Pytanie, gdzie my ją położymy, bo my ogólnie nie mamy za dużo takich komód, takich, wiecie, miejsc, gdzie możemy kłaść rzeczy, bo raczej mamy otwartą przestrzeń i mało mebli, ale no, tamta też jest fajna. No i co teraz? Jaka jest twoja decyzja?
Nie wiem.
Nie mogło zabraknąć klopsików. Kochani, wracamy. Jak widzieliście, zjedliśmy klopsiki.
Po klopsach.
Ja chciałam spróbować te wegańskie, ale jakoś tak na klasykę mnie natknęło, więc zjadłam wieprzowo-wołowe i były bardzo fajne. No i słuchajcie, wracamy teraz do domu, idziemy do autka i zrobię wam w domu haul zakupowy. Pokażę, co kupiliśmy. No i też muszę wam przekazać ważną informację na temat jednego z produktów, ale to wszystko opowiem wam w domu.
Tak, a propos drugiego z produktów, wpadajcie na victoriabarbae.com.
Tak, jeśli chcecie, słuchajcie, dorwać takie oto case'y. Jeszcze jest bardzo dużo dostępnych, na pewno każdy z was znajdzie dla siebie, więc możecie wpadać. Jestem w domu, moi drodzy, mam tutaj torbę. Nie kupiliśmy jakoś bardzo dużo, ale uważam, że kupiliśmy i znaleźliśmy kilka fajnych rzeczy, więc teraz wam je pokażę, ale słuchajcie, muszę wam powiedzieć o czymś. Ta lampa, która nam się tak spodobała, mówię tutaj o tym takim grzybku, teraz ją zresztą widzicie na ekranie, ona była taka ładna, nowoczesna, taka bardzo minimalistyczna, ale przez to też ciekawa i już ją widziałam po prostu obok kominka, pod telewizorem z innymi tam wazonami. No ale okazało się, że jest ona teraz niedostępna. Będzie ona dostępna 17 stycznia, więc wtedy po nią pojadę, więc uznajmy, że mam tą lampę, także myślę, że to jest największa perełka z tych wszystkich tutaj. No bo jak ją zobaczyłam, to stwierdziłam, że no nie powiedziałabym, że jest ona z Ikei. A raczej w Ikei mi się zawsze kojarzyły takie bardzo proste modele, a ta przez to, że jest prosta i aż tak bardzo minimalistyczna, no to przez to jest ciekawa i robi się taka nowoczesna. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Że jest aż tak minimalistyczna, że aż jest niesamowita. <laughs> Wiecie, o co mi chodzi. Ja powiem wam najpierw, co kupiłam. Za 6 zł, zresztą tak jak wam pokazywałam w sklepie, za 6 zł kupiłam dwa takie wazony. Możecie troszkę kojarzyć już tą fakturę, bo kupowałam ostatnio w Homli. Pokazywałam wam właśnie tutaj kieliszki, szklanki. No i Kali już ma dość tego patternu, ale stwierdziłam, że ostatni raz dwa wazony. Nie wiem, czy zostawię jeden do domu, jeden dam tutaj mamie do naszego starego domu, albo wezmę dwa do nowego. 6 zł to jest, wiecie, to nie są pieniądze, a naprawdę robią efekt. Dalej, słuchajcie, miska. O niej też Wam mówiliśmy w sklepie. Jest to miska bambusowa. Ona wygląda w ten sposób. Były różne jakby ubarwienia, tak można to określić. No bo miski kosztowały tyle samo, miały te same wymiary, ale zdecydowanie inaczej wyglądały one w środku. Inaczej się ten bambus układał. No i słuchajcie, my wzięliśmy właśnie taką i uważam, że ona naprawdę Zrobi efekt, bo ona jest taka zwykła, ale wiecie, jak tutaj będzie, nie wiem, jakaś sałata na przykład, albo popcorn, coś innego, no to będzie ona fajnie wyglądać na stole, taka naturalna. Kaliemu się bardzo spodobała. Już zauważyłam, że on bardzo lubi taki styl właśnie z takimi drewnianymi dodatkami i ma dość mojego złota, więc muszę trochę z nim sfolgować. Ale wszystko z umiarem, kochani. Dalej, słuchajcie, mam takie oto, można powiedzieć, że to są takie gumy do zakrywania żywności. Tutaj z tyłu widać. No i słuchajcie, ja zaraz je przetestuję i Wam pokażę, ale uważam, że to jest bardzo fajna sprawa. No bo mamy coś wielorazowego na 100%, to można myć. No i słuchajcie, nie musimy używać folii, ani tak naprawdę przekładać tej żywności do innego pudełka, tylko w tym, w czym była, zakrywamy taką oto gumką i jest spoko. Także zaraz Wam pokażę. No i słuchajcie, ostatnią rzeczą, którą mam, jest oto ta lampa. Bardzo ciekawa lampa, słuchajcie, my ją wzięliśmy tak bardziej pod Kaliego, więc myślę, że ona będzie u niego w studiu. To jest śmieszne, że tutaj jest pokazane, że można ją właśnie ubierać. My na początku myśleliśmy, że w zestawie są jakieś, wiecie, dekoracje, ale to nie. To jest kwestia tego, że ona jest na tyle bezpieczna, że można właśnie coś na nią kłaść. Tu jest nawet napisane, że tested and approved for children, czyli to znaczy, że po prostu nakładając na nią coś, jest to bezpieczne. Upsa! Głowa. <laughs> No, śmieszna sprawa. Coś na to nałożymy za chwilkę, przetestujemy ją. Ależ tos. Ona jest naprawdę efektowna. Ja przyniosę teraz jakiś kapelusz albo coś i położymy i zobaczymy, czy faktycznie będzie to wyglądało fajnie. Na przykład, tak a propos świąt, możemy <laughs> nałożyć na przykład opaskę z uszami i z rogami renifera. Albo <laughs> bucket założyłam i też fajnie się prezentuje. <laughs> Fajna sprawa, słuchajcie, no i tak jak Wam mówię, tutaj narysowane jest na pudełku właśnie, że można coś nakładać tutaj, więc jest to bezpieczne. Wydaje mi się, że lepiej jednak, zobaczcie, jak to wygląda, że lepiej jednak się prezentuje to, no bo widać, więcej światła po prostu daje lampa. Dobra, już nie zakładam, ale tak czy siak uważam, że jest bardzo efektowna. Już Wam powiem, ile ona kosztowała. 89 zł. Możecie mi napisać, co myślicie o tym. Jeszcze Wam pokażę, jak wyglądają na naczyniach. No i patrzcie, tak jak myślałam, założyłam tam średnią wielkość i no wiadomo, wody nie musimy przykrywać, ale jeśli byłby tu, nie wiem, jakiś koktajl albo smoothie by zostało. Ja uważam, że to jest fajna sprawa, dajcie mi znać, co myślicie. No wiadomo, są one gumowe, więc pewnie jest to jakieś sztuczne tworzywo, ale lepiej tak niż cały czas zużywać kolejne warstwy rolki folii spożywczej, więc myślę, że tak lepiej. Tak czy siak, tak wyglądał ten odcinek. Ja razem z moją głową, lampką głową, żegnam się z Wami. Co dwie głowy to nie jedna. Życzę Wam Już nie ma świąt. Szczęśliwego nowego roku i mam nadzieję, że będzie dla Was jeszcze lepszy albo dużo lepszy niż ten, w zależności od tego, jak przeżyliście 2021. My, tak jak mówiliśmy z Kalim, bardzo dużo przeżyliśmy w tym roku, dużo nas spotkało przyjemnych, jak i tych mniej przyjemnych chwil, ale jesteśmy za wszystko wdzięczni, więc mam nadzieję, że u Was też jest w porządku. No i że wchodzimy w ten 2022 razem. Buziaczki, bye!